Proszę Państwa, spółka Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji z ograniczoną odpowiedzialnością Gminy Ostrowiec Świętokrzyski została stworzona, aby świadczyć usługi tak naprawdę własnej gminy w zakresie lokalnego transportu zbiorowego. I my te usługi świadczymy na rzecz Gminy Ostrowiec Świętokrzyski na podstawie umowy o świadczeniu usług publicznych zawartych zgodnie z ustawą o publicznym transporcie zbiorowym z dnia 16 grudnia 2010 roku. I zakres tych usług jest określony w gminnym planie transportowym przyjętym uchwałą Rady Miasta w 2014 roku. Państwo widzicie, ten wcześniejszy slajd, tak. Jak Państwo widzicie, w 2002 roku spółka miała wyniki ponad 1 000 000 złotych strat. W 2003 roku minus 1 116 000 i tak naprawdę już od tamtej pory była w złej sytuacji finansowej. Już te kapitały były, już połowa założycielskiego kapitału była po prostu zjedzona. Natomiast 2010 rok minus 1 700 000, tak naprawdę to była, no to już była to takie no dobicie tej firmy, gdzie powstały już te kapitały bardzo ujemne. Znamienne jest też to, że w ciągu 11 lat tylko 3 razy spółka osiągnęła wynik dodatni. To też świadczy o tym, w jaki sposób ta komunikacja funkcjonowała przez te lata w MPK. Tu mamy od 2014 do 2018, czyli ten obecny rok również. Jak Państwo tutaj widzicie, dzięki właściwie dwóm rzeczom. Po pierwsze to konsekwentnej polityce gminy prowadzonej w ciągu tych ostatnich 5 lat, która była ukierunkowana na rzetelne finansowanie powierzonego spółce zadania publicznego. Czyli chodzi o to, że jeżeli koszty były jeżeli po prostu koszty były wszystkie pokrywane i jak również intensywne działania naprawcze w spółce spowodowały, iż 2018 rok to tak naprawdę był takim rokiem, ten obecny rok, ten mijający był takim najlepszym rokiem, bo ten wynik był ponad 65 tysięcy zysku netto. Także myślę, że tutaj te działania, jak widać, idą w dobrym kierunku, ale pomimo takich tych wyników i tak nie bylibyśmy w stanie odrobić tych strat z tych lat ubiegłych, bo jak Państwo widzieliście, tamte straty były po prostu milionowe. Jak widać wyraźnie, stan zatrudnienia w 2014 roku był 132 osoby, w 2018 85 i prognozujemy na 2019 85. 36% Została zredukowana załoga, jednocześnie tak naprawdę tym ważnym elementem jest, że od 2016 roku stan kierowców się nie zmniejszył, tylko cały czas jest na tym samym poziomie. Administracja zeszła do 18 osób, warsztaty również zostały, ten stan został zmniejszony. Dzięki takiej optymalizacji zatrudnienia udało nam się uzyskać tak naprawdę taką jedną podstawową rzecz ważną na dzisiejszym rynku transportowym, a mianowicie to, że stan kierowców w stosunku do ogólnej liczby załogi jest ponad 55%, gdzie w 2014 roku tych kierowców było znacznie, znacznie mniej. Dzięki temu efektywność pracy jest znacznie większa. W 2014 roku mieliśmy ponad 1 600 000 i to była decyzja o zejściu z linii podmiejskich częściowo i w 15 definitywnie. W 16 zaczęliśmy z powrotem powracać na te linie podmiejskie, ale tak jak powiedziałem, ponieważ stan kierowców jest na odpowiednim poziomie, czyli my ze 130 osób schodząc wykonujemy podobne ilości kilometrów, a mając 85 osób. I dlatego ta efektywność pracy jest taka duża. Natomiast niepokojącym zjawiskiem jest, ale to jest paliwo, koszty paliwa. Proszę zwrócić uwagę, że w 2014 roku te koszty były ponad 2,5 miliona, pod 2,5 miliona złotych dla w spółce za cały rok. W 2016 roku wyglądało to już bardzo ładnie, natomiast niestety od 16 roku z powrotem to paliwo zaczęło drożeć i dzisiaj, znaczy 18 rok to jest 1,5 miliona. I jak patrzymy sobie procentowo, to w 2018 roku wzrost paliwa był na poziomie 20%. To są rzeczy, które są niezależne od firmy i niestety, jeżeli dalej tak będzie to szło, no to te koszty będą po prostu większe. Sami Państwo widzicie, cena dzisiaj na słupach 5,22, za chwilę będzie cena z 2008 roku. Oprócz tych działań, które tutaj, tych takich optymalizujących działanie spółki, to również były nakłady inwestycyjne. W ciągu tych 3 lat zainwestowaliśmy ponad 1 075 241 zł. Są to środki, które były potrzebne na zakup środków trwałych. To oczywiście wspólnie z gminą Ostrowiec, a tutaj bez pana prezydenta to sami byśmy też tego nie podołali. Generalnie w ciągu tych 3 lat kupiliśmy w 2015 dwa autobusy, w 2016 trzy autobusy MAN A76, był serwer Windows dokupiony wraz z komputerami. Usprawniliśmy również tutaj, podjęliśmy działania na temat informatyzacji spółki. W 17 był bus Crafter kupiony i również autobus MAN A76 i oprogramowanie Jak gdyby dokończyliśmy oprogramowanie firmy. Dzisiaj firma jest, jeżeli chodzi o oprogramowanie, jest dostosowana do rynku obecnego działającego na terenie, znaczy w Polsce generalnie, bo jak Państwo sami wiecie, te wymogi są bardzo, znaczy z roku na lat coraz większe. Baza powstała w 60, ona zaczęła być budowana chyba w 68 roku, ona generalnie przeprowadziliśmy się tutaj w 71, 50 lat. Jest na Jana Pawła, jak sami Państwo wiecie, w środku no, dwóch osiedli. Dzisiaj może ta uciążliwość jest trochę mniejsza, bo nie pracujemy na trzy zmiany, bo trzecia zmiana jest wyłączona, ale mimo wszystko pracownicy przychodzą o godzinie czwartej, bo o czwartej autobusy wyjeżdżają, jednak jak te samochody są odpalane, to na pewno ta uciążliwość dla mieszkańców z zewnątrz tych osiedli no na pewno istnieje. Warsztaty, budynek, który jest tak naprawdę, no on jest do zburzenia, bo jeżeli byśmy chcieli cokolwiek na tym terenie robić, te warsztaty są nieprzystosowane do dzisiejszych wymogów. Po pierwsze nie są przelotowe, są bardzo energochłonne, bo jest bardzo ciężka praca na tych warsztatach, bo zimą jest zimno, a latem jest bardzo gorąco. I to po prostu wymaga całkowitego innego podejścia. Dzisiaj te warsztaty całkowicie inaczej wyglądają. Budynek myjni to jest, gdybyśmy chcieli nowoczesną myjnię dzisiaj postawić, czyli w środku całe, samochody, które by były, znaczy myte z zewnątrz, z tyłu, od góry i od spodu, ten budynek się nie nadaje, dlatego że jest za niski, za wąski. Również separator, który w nim jest, to te separatory są po prostu nie są, znaczy są niedopuszczone. Gdybyśmy nową budynek, znaczy stawiali, to musielibyśmy to wszystko wymieniać, także też naprawdę jest wszystko do zburzenia. No, budynek administracji wygląda najlepiej, z tym, że tak, ta część budynku, mamy tutaj tą część, my tylko tą część zajmujemy, jest 18 osób, ta część jest wynajmowana i on tak naprawdę na dzień dzisiejszy dla nas jest za duży, bo tak jak mówię, jest 18 osób, to tak naprawdę powinien być dużo mniejszy, po prostu mniejsze koszty by były utrzymania. Gmina Ostrowiec Świętokrzyski podpisała już preumowę dotyczącą ekologicznego transportu miejskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Jak sami Państwo wiecie, realizacja tego programu się rozpoczęła w 2018 roku, ma trwać do 31 grudnia 2021 roku. Wartość projektu ponad 25 milionów, dofinansowanie ponad 17 i wkład własny 8 milionów złotych. W ramach tego projektu tak naprawdę, jeżeli dotyczy MPK, to są pierwsze dwa punkty. Mamy tutaj wymianę 10 autobusów, mamy mieć zakupione 10 autobusów niskopodłogowych, 10-metrowych z pełną klimatyzacją, z monitoringiem, z systemem Zintegrowanej karty miejskiej. To te samochody mają w pierwszej, jak gdyby tutaj, no to ma być taki pierwszy rzut na terenie Ostrowca. Oprócz tego bardzo ważnym projektem to jest właśnie budowa bazy transportowej, czyli placu manewrowego, placu postojowego wraz z warsztatami, wyposażeniem linii, budynku administracyjno-dworcowego wraz z infrastrukturą. Oczywiście oprócz tego w ramach tego projektu jest 40 przystanków, które już Państwo, jak sami widzicie, są wymieniane. Budowa Bike and Ride i Park and Ride, ścieżka rowerowa, kampania i promocja. Budynek administracji wraz z dworcem, tam mają być warsztaty, jedne, drugie, myjnia, CPN w przyszłości. To ma wyglądać w 2021 roku, 31 grudnia. I mam nadzieję, panie prezydencie, że to jest takie poglądowe logo nasze. Czy ono będzie takie, czy nie, to zobaczymy tej nowej spółki. Ale mam nadzieję, że Państwo dzisiaj podejmiecie taką uchwałę i MZK będzie takim sztandarowym projektem Państwa kadencji. Dziękuję bardzo.
Bardzo ważna za chwilę decyzja Państwa radnych o powołaniu nowego tworu, nowego podmiotu, nowej spółki Miejskiego Zakładu Komunikacji, spółki z o.o. Chcę podkreślić jedną rzecz na samym początku, wchodząc też w Państwa pytania. Najważniejsza i najistotniejsza dla nas powinna być rzecz pierwsza. Zadowolony pasażer, zadowolony mieszkaniec, zadowolony gość, który przyjedzie do naszego miasta i będzie chciał skorzystać z dobrej, bezpiecznej, czystej, ekologicznej, niespóźniającej się komunikacji w Ostrowcu. I to jest kluczowe dla mnie jako prezydenta i to jest pierwszy cel, który będzie przyświecał temu zadaniu. Wszystko pozostałe jest tematem wtórnym, pobocznym, ponieważ wszyscy pracujemy na rzecz lokalnej społeczności. I to, czy będą usługi zewnętrzne i jakie, to będzie zależało od zarządu, będzie zależało od sytuacji ekonomicznej, od sytuacji prawnej. Chciałbym, tak jak tutaj radny Włodzimierz Stec zaznaczył, aby korzystać maksymalnie z wielu możliwości dodatkowych źródeł pozyskiwania przychodu, bo im więcej pieniędzy z zewnątrz do spółki wpłynie, tym teoretycznie mniejsza powinna być dopłata z kasy miasta. Ta nowa spółka powstaje po to, abyśmy mieli usystematyzowany rynek komunikacji miejskiej w Ostrowcu, abyśmy nie musieli się zastanawiać każdego roku na Zebraniach zwyczajnego zgromadzenia wspólników, czy spółka ma zysk, czy ma stratę, czy tak jak przed wielu laty funkcjonowano, że magiczne zdanie, że ówczesne straty będą pokrywane z zysków lat przyszłych. No, trzeba to uciąć. Nie da się żyć w nieskończoność na kredyt. To, co widzimy dookoła nas, każdy z nas dysponuje swoim budżetem i wie, że ograniczamy się do tego na tyle, na ile nas jest po prostu stać. Więc myślę, że to MZK od nowa będzie naprawdę sztandarowym projektem Ostrowca Świętokrzyskiego. I tak jak dzisiaj na tym slajdzie Państwo mieliście pokazane i zatrudnienie, i wozokilometry, i liczbę autobusów w ruchu, to pokazuje, że jest to ostatnie 4 lata racjonalnie prowadzone. I tu się należą słowa podziękowania dla zarządu, dla spółki, przede wszystkim dla pracowników. Dla pracowników w szczególności za spokój i zrozumienie, ponieważ ja już w poprzedniej kadencji głośno o tym mówiłem, że chcemy postawić na MPK, chcemy, aby MPK stanęło od nowa w Ostrowcu Świętokrzyskim, aby to była dobra, naprawdę bardzo dobra spółka. Stąd z tego miejsca kolejny raz dziękuję załodze przede wszystkim.
W sprawie utworzenia spółki pod nazwą Miejski Zakład Komunikacji Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Kto jest za, naciska przycisk i podnosi rękę. Kto jest przeciw, naciska przycisk i podnosi rękę. I kto się wstrzymał, naciska przycisk i podnosi rękę. Stwierdzam, proszę Państwa, że uchwałę podjęliśmy jednogłośnie.